Siema moi drodzy, z tej strony DreamCatcher. Dzisiaj gramy w Dead by Daylight. Grę pobrałem parę dni temu. Zobaczmy, jak się to po prostu gra. Szukajmy generatorów. Kurczę, też nie znam jeszcze tak mapek, jak tu są wszystko. Dobra, tu mamy generator. Zobaczymy, czy się uda ze skillcheckami. Na razie mordercy nie widać, tyle dobrze. No, tam już leciał. A leci już Kruger. Dobra. Jeden generator zrobiony. Wpadka. <laughs> Dobra, szukamy dalej generatorów. Mamy generator. Próbujemy. O, ale czekaj. Tu mamy budzik. A nie, to jest do umiejętności tego. Nie, budzik. O kurde. Nie wiem, jak się nawet tych budzików używa. Dobra, naprawiamy dalej. Najwyżej nam się tu Kruger teleportuje. Ogólnie rzecz mówiąc, strasz, straszne są te skillchecki. O, nie mówię. Dobra, ale przy, przynajmniej żeśmy się obudzi, obudzili.
Ojej, ojej. Ujujuju. Ale się chamsko skampił koło nas. Uciekaj, gościu, uciekaj. Dobra, ciul. Idzie po tamtego? Tak. Dobra, to... Dobra. Ej, po co masz mnie brać, to mnie bierz, a nie latasz koło mnie. Co, nas zgubił? Dobra. Pierwszy hak. O, troszkę tego głupiego gościu zrobiłeś. Mm, nie fajnie, nie fajnie, tamci są strasznie daleko od nas. No, ale idzie chyba gościu do nas. No. Dawaj, dawaj gościu, dawaj. Dawaj ziomek, dawaj, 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 szybko. Nie ma czasu na zabawy. Dawaj, dawaj. Dawaj, nie ma czasu na zabawy. Dawaj, idziemy tamtego ściągnąć. Dobra. Spie- no uciekać. Kruger, Kruger leci. Mnie tu nie ma. <laughs> Dobra, psuję generator. No i w sumie to my możemy iść na dół do tamtego, co żeśmy naprawiali. No, dokładnie. Może się uda naprawić. No, już leci. Dobra, pułapkę, pułapkę tutaj zostawił. Kurde, to jest ten budzik, a z... nie wiem jeszcze jak się go używa.
Dobra, trzeba się chwilę skitrać, bo on tu chyba gdzieś jest. O, nie mówię? Siedzi, siedzi. No nie gadaj, że mi pułapkę przed tym zastawił. O kurde. No nie fajnie, nie fajnie. O, trzeba chwilę poczekać, aż pójdzie, żeby w razie był szybko jakoś uciec. Hmm, gdzie są tamci? Kurde, lata to cały czas. No. Lata to cały czas. Dobra, uciekamy. Gdzieś się tu skitrać trzeba. O, tu się skitramy się. Wyleczymy. Tam co to jest? Nie wiem nawet. Budzik pewnie następny jakiś. Dobra, teraz żeby nie, nie, nie wejść. Kurde. Pudło. Kurde. No nie gadaj. Dobra, uciekać, uciekać, bo... Aj, ugrał. Ugrał. Kurde, ale czemu on niesie cały czas na dalsze haki, jak haki ma koło siebie przeważnie zawsze? Tego nie wiem. Dobra, walczymy, zobaczymy, czy ktoś po mnie przyjdzie, czy nie. Tam ci tam kurczę generator robią, tu gościa capnął. Aj, spacja się zacięła. Dobra, moi drodzy, to by było na tyle. Jeśli się podobało, łapka w górę, zasubskrybujcie kanał, napiszcie komentarz. Ja się z wami żegnam. Na razie, cześć.